Ojej! Co to za zabawki masz takie fajne? Takie śliczne, tak? Ci się podoba. Chodzisz tam, prawda? Zobacz, jak on chodzi.
No, trzeba go do chodzika wsadzić.
No. Zaraz sam będziesz chodził, tak?
Filip, przesuwaj tutaj, przesuwaj. Zobacz. Tu, tu, tu. Tu możesz wciskać. Gdzie tam patrzysz? Tutaj zobacz. Ups, co to odpada? Ty to wyciągasz. Powinno być przyczepione. Pip, pip. O, nie działa.
Mama, Natan do ciebie jedzie. <laughs> Filip się cieszy.
No zobacz, no gdzie ten Filip jest? Też ma swoją kierownicę. Widzisz?
Co?
No do Natana mówi. Słucham? Białą, tak, Natan ma białą kierownicę, a Filip ma żółtą kierownicę. Tak? Tak, to jest białe. Czerwone. No Filip.
Też możesz jeździć, Filip, tak?
Chyba trochę za wysokie to dla niego jest.
No ale takie jest. Chyba się zaczyna
Denerwować. Może do tamtego?
niepokoić. Do którego? Do tamtego drugiego?
Do tego chodzika.
Nie, on jeszcze nie będzie ten chodził, no co ty, nie.
No. A się zdziwisz.